Hejka, z tej strony Kondyss. Minął już ponad tydzień od startu sezonu i coraz częściej pojawiają się pytania o to, jak szybko ubrać drugą postać w Diablo. Nie wiem, skąd taka plotka, ale ciągle też ludzie się skarżą, że gra się buguje i nie pozwala im odebrać drugiego zestawu za postępy sezonowe. To tak nie działa. Dar Hedriga z postępów sezonowych możemy odebrać jedynie raz na sezon, a wszystkie kolejne postacie musimy sobie właśnie ubrać sami. Ja w tym sezonie wylewelowałem już około 9 postaci na poziom 70, więc pokażę wam, jak to zrobić dosłownie w parę minut oraz to, jak taką świeżą postać ubrać. Oczywiście wszystko samemu, bez pomocy innych. Taxi i wbicie na pijawkę do kogoś zawsze będzie szybsze, ale nie o to chodzi w tym filmie. A więc od czego trzeba zacząć? Oczywiście od wybrania klasy. Ja jeszcze nie mam barbarzyńcy, a właśnie planuję zacząć grać w party w tym tygodniu, to przydałby się support. Lecimy więc barbem i oczywiście uruchamiamy udrękę szóstą. Pierwsze, co musimy zrobić w grze, to przygotować wszystkie składniki do levelowania. No i właśnie, to słowo często będzie się powtarzać, a wiem, że też część osób nie jest zaznajomiona z żargonem growym. Levelowanie to po prostu etap wbijania poziomów, leveli naszej postaci. A więc no, do levelowania bardzo pomoże nam klejnot łatwości na jak najwyższym poziomie, korona Leoryka na poziom 16 z wsadzonym rubinem, zestaw Kane'a od Kowala, kraftowany na poziom 23, no i oczywiście wszystkie rzeczy, jakie możemy uzyskać od Kadali i Kowala na start. Możecie tutaj spokojnie posłużyć się poradnikiem na start z danego sezonu, obecnie 27. Co sezon właśnie aktualizuję listę rzeczy, które najlepiej pomogą w levelowaniu. A więc tak, po pierwsze zrobiłem u Kowala broń, jaką chciałem. Przemiana w kostce udała się za pierwszym razem, ale przecież mam tyle materiałów, że mogę szukać i szukać. Jako reszta kostki, w sumie pasowałoby dać karwasze oraz obrączkę na wytrzymałość. Jednak zapomniałem krwawych odłamków, aby poszukać rzeczy od Kadali. Przeleciałem sobie dwie trzciny krzyżowcem, no i mam już trochę odłamków. Udało mi się znaleźć karwasze oraz sygnet Leoryka. Nie dostałem obrączki potęgi, więc chwilę właśnie zastanawiałem się, co robić. W końcu hardcore to hardcore, wytrzymałość by się przydała. Ale jednak uznałem, że nie ma co kombinować i można lecieć bez niej. Jako broń dla siebie do założenia również wybrałem dwuręczną potężną. Ogółem bronie dwuręczne mają więcej obrażeń, więc tutaj się bardziej przydadzą. Dwuręczne kosy dla nekromanty, dwuręczne korbacze dla krzyżowca, dajbo dla mnicha, wiecie, o co chodzi. Na legendarną moc w tej broni już nie zwracam uwagi. W sezonie 27 jest o tyle prościej, że mogę sobie dodatkowo uświęcić broń, więc będzie jak pierwotna. Nie jest to jednak aż tak znaczący krok, ponieważ i tak wszystko będziemy mieć na jeden atak przez długi czas. Do broni oczywiście wsadzamy klejnot łatwości, aby móc ją ubrać na pierwszym poziomie. Do tego potrzebne jest gniazdo. Jeśli nie macie broni, przerolujcie u wieszczki.
Dodajemy sobie punkty paragonów, które zdążyliśmy nabić, no i lecimy zabijać stworki. Jeśli chodzi o samo miejsce do wbijania poziomów, to jest najmniej ważne. Jedyne co polecam, to na początku nie iść do szczeliny, ponieważ stworki w niej bardzo wolno aktualizują poziom gry. Więc okaże się, że po 2 minutach, gdy mam poziom 40, wciąż bijemy przeciwników z poziomu pierwszego. Dlatego ja lubię sobie wejść na jedną lokację, walnąć parę stworków, ułożyć sobie zdolności, przejść na kolejną i tak aż do wbicia około 60. Od poziomu 61 wchodzi skalowanie z dodatku, więc zwłaszcza ludzie grający na hardkorze powinni uważać. W teorii dostaniemy więcej doświadczenia, ale mnie 2 minuty nie zbawią, więc właśnie wchodzę do szczeliny na poziomie 60, a nie 61. Większość stworków da wtedy mniej doświadczenia, ale będzie zadawała też o wiele mniej obrażeń. No i w taki sposób w 10 minut wraz z tłumaczeniem, pokazywaniem, przedstawianiem osiągnąłem poziom 70. Jednak to była ta prostsza część. Teraz pytanie, skąd wziąć przedmioty? Pokierujmy się najprostszą drogą. Powiedzmy, że zależy mi na zestawie pustkowi i typowym barbarzyńcy pod tornado. Żeby uruchomić tę postać, potrzebuję cały set pustkowi, dwie bronie z zestawu Bulkatosa, lament jako pas, karwasze pod gniew berserkera. Oczywiście skompletować też kostkę. W kostce będzie właśnie mało roboty, więc od tego zacznę. Opończe pozyskiwania i jedność żywiołów miałem już wcześniej. Dumy Ambo nie mam. Robię więc sobie potężne bronie za pomocą trzeciej strony kostki. No i przy okazji szukam też bulkatosów, te, które muszę założyć na siebie. Kręcę brońmi, aż nie znajdę wszystkich trzech. Kostka więc jest gotowa. Nie mówiłem nic o biżuterii, ale właśnie ona na mój build akurat jest bardzo prosta. Wezmę po prostu ze skrzynki, z poprzedniej postaci. W sumie nieważne, że jest pod zręczność. Gdy znajdę lepszą, wymienię sobie. Mogę też oczywiście przerolować zręczność na siłę u wieszczki. Amulet najszybciej będzie zrobić piekielnego ognia, lub też wyjąć jakiś ze skrytki. Jednak są postacie jak na przykład Nekromanta, gdzie potrzeba specjalnego pierścienia czy amuletu. Granie bez Kryspina lub upiornych wizji może być bardzo słabe. Tutaj też przyjdzie do pomocy trzecia strona kostki. U mnie właśnie nie jest to konieczne, więc o tyle ten krok mija szybciej. Wciąż jednak potrzeba zestawu, paska i karwaszy. Wszystkie te rzeczy dostaniemy od Kadali. Musimy więc wrócić na naszą pierwszą postać i po prostu farmić. Kiedy osiągniemy limit odłamków, po prostu przechodzimy na naszego barbarzyńcę i tam wydajemy szardy. Oczywiście krwawe odłamki najszybciej zdobywamy na głębokich szczelinach.
No i tutaj właśnie zaczyna się zabawa i najbardziej czasochłonny etap. No i oczywiście losowość. Grając krzyżowcem znalazłem cały zestaw w około 5000 odłamków. Jednak znalezienie jednego paska do wrzucania do kostki pochłonęło około 20 tysięcy. Znajdowanie zestawu możemy sobie właśnie ułatwić i wam to pokażę. Zamiast szukania konkretnych elementów, możemy sprawdzić na kalkulatorach Kadali, który przedmiot najbardziej opłaca nam się losować. Sprawdźmy więc dla przykładu mojego zestawu pustkowi. Hełmów mamy 11, zbroi 13, naramienników 10, rękawic 11, spodni 9 i butów 10. Więc największą szansę na zdobycie mamy losując spodnie. Szukamy więc 6 par, a następnie za pomocą czwartej strony kostki przemieniam je w pozostałe części zestawu. Pamiętajcie, że dla różnych klas może to być inny przedmiot. Ale skoro mamy zestaw już zdobyty, to czas na pasek i karwasze. Tutaj tak samo, od Kadali. Szukamy konkretnej legendarki, więc nie ma kombinowania. Klikamy, aż znajdziemy. W taki sposób mamy postać ubraną, a przy okazji biegając szczeliny poprzednią postacią, możemy podbić legendarne klejnoty, które będziemy właśnie potrzebować. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi łatwiej wam będzie budować kolejne postacie i przestaniecie się bać próbować kolejnych klas. Sam obecnie gram krzyżowcem pod zlecenia i farmę kluczy, łowcą demonów pod levelowanie legendarnych klejnotów, a puszuję czarownikiem i nekromantą. Dodatkowo, ten sposób jest bardzo fajny na poznawanie klasy, którą nie graliście wcześniej. Szukając danych elementów jednego zestawu, na pewno dostaniecie też pozostałe. Jeśli nie spodoba wam się akurat to, co wybraliście, możecie zawsze spróbować z innym setem. Sam zawsze zachęcam do poznawania gry, zamiast trzymania się ciągle jednej postaci i jednego buildu. Tak właśnie podszedłem do sezonu 27 i serio dawno tak dobrze się nie bawiłem przy Diablo 3. Jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i przekazać wideo komuś, kto ciągle pyta o taksę, nawet przy 1000 paragonie. Trzymajcie się, do zobaczonka i bye bye. Hejo, papa, buziaki. Pa.